Uważność to takie dziwne pojęcie, które chyba jeszcze do końca nie zagościło u nas w języku. Jeszcze pobrzmiewa trochę takim neologizmem. Mówimy o uwadze, o tym, że ktoś jest uważny, o skupieniu uwagi, ale uważność w takiej właśnie formie rzeczownikowej jako pewna cecha trochę jeszcze pobrzmiewa tak ironicznie takimi tanimi kursami coachingowymi, trochę jakąś taką tanią mistyką z podręczników, tak, ćwiczenia z uważności. Gdybyście chcieli taki kurs mieć za darmo, to bardzo dobrym kursem, dużo lepszym jest po prostu polska poezja. Bo uważność jest czymś ważnym. Uważność, troska o to, by dbać o uważność, jest też postawą tak naprawdę religijną, bo być uważnym to być całym sobą tu i teraz. Przeciwieństwem uważności jest rozproszenie. To jest pewien fenomen, że my tak naprawdę nie zwracamy na to uwagi, ale będąc tu i teraz, myślami najczęściej jesteśmy gdzieś w przeszłości albo w przyszłości. Uciekamy od teraźniejszości. Cokolwiek robimy, nasze emocje są gdzie indziej. Nie zawsze, ale bardzo często. Albo zanurzeni w przeszłości, tak jak Wiktor Ruben, Panny z Wilka, cały czas mielił to, co mu się kiedyś wydarzyło. Albo oczekujemy na to, co przyniesie los. Planujemy do przodu. Bycie tu i teraz jest umiejętnością. Bycie skupionym na tym, co się robi w tym momencie, jest niezwykle ważnym darem, umiejętnością, czymś, co należy ćwiczyć. I tak jak mówię, jest postawą religijną. Sama modlitwa tak naprawdę jest uważnością. Skupieniem na tym, co tu i teraz. Zobaczcie, modlitwa jest czymś niepragmatycznym w takim znaczeniu potocznym, tak? I nam myśli czasem uciekają ku jakimś czynnościom domowym. Ale na tym właśnie polega sztuka modlitwy, by być uważnym. Tej uważności jest sporo w literaturze. Wybrałem trzy przykłady, od razu powiem, i na nich się zatrzymam. Takim poetą uważności, który wprost właśnie o niej mówi, jest Czesław Miłosz. Trudno byłoby go tutaj pominąć. Nie da się mówić o uważności, nie mówiąc o Miłoszu. I taki wiersz, który, no to słowo się tutaj nie pojawia, ale z pewnością jest to wiersz o uważności, Dar.
Dzień taki szczęśliwy. Mgła opadła wcześnie, pracowałem w ogrodzie. Kolibry przystawały nad kwiatem caprifolium. Nie było na ziemi rzeczy, którą chciałbym mieć. Nie znałem nikogo, komu warto byłoby zazdrościć. Co przydarzyło się złego, zapomniałem. Nie wstydziłem się myśleć, że byłem kim jestem. Nie czułem w ciele żadnego bólu. Prostując się, widziałem niebieskie morze i żagle. Ten wiersz prosi się o taką długą egzegezę, ale nasze spotkania kierują się taką poetyką skrótu. Więc zauważcie, po pierwsze, mówimy o kimś, kto wykonuje pewną codzienną czynność, skupiony na tym jednym zadaniu. Bardzo często prace fizyczne pomagają właśnie w takiej uważności. Robię to, co do mnie należy. Ale równocześnie tak naprawdę widzimy to, co widzi on. Zobaczcie szczegółowość obrazu. Nagle świat odsłania przed nami swoje tajemnice. Tak, cnota uważności to jest cnota skupienia się na tym, co mnie otacza. I nagle dostrzegam rzeczy, które umykają na co dzień mojej uwadze. To jest ciekawe, że to, co nas otacza, tak jakby dla nas nie istniało. Dopiero kiedy przestajemy uciekać myślami, dostrzegamy rzeczy najbliższe. Kolibry przystawały nad kwiatem caprifolium. I ktoś, kto jest właśnie wolny od pragnień, wolny od tej ciągłej takiej pogoni myśli, wolny od zazdrości, wolny od tego, co było, tu i teraz. I w jego postawie właściwie cielesność pokazuje, że on jest obecny. Uważność to bycie obecnym, prostując się. To jest oczywiście też bardzo symboliczne. Moje ciało w tym momencie odzyskuje swoją giętkość, sprawność i nagle ten wzrok sięga gdzieś dalej. Tak, patrzenie u Miłosza jest bardzo ważnym procesem. Mamy skupienie na tym, co bliskie, caprifolium, i to, co odległe, czego tak naprawdę prawdopodobnie on widzieć nie może. Coś, co przekracza horyzont. Uważność powoduje, że widzimy więcej. Ale pominęliśmy trochę z premedytacją ten pierwszy wers, do niego wracam. Dzień taki szczęśliwy. Jest jakiś ukryty związek między uważnością i byciem szczęśliwym. Ukryty, ale łatwo to też na takim najprostszym poziomie wytłumaczyć. Ktoś, kto jest nieszczęśliwy, będzie cały czas właśnie umykał przed rzeczywistością albo w przeszłość, na przykład ku szczęśliwym chwilom, albo w przyszłość, nieustannie oczekując, że coś wspaniałego mu się przydarzy.
Ale człowiek wewnętrznie uporządkowany, który nie musi pragnąć, już nie oczekuje, który jest tu i teraz, jest właśnie człowiekiem szczęśliwym. Czego zresztą Państwu życzę. I poetka, która jest bardzo bliska Miłoszowi, która często właśnie wprost nawiązuje intertekstualnie do Miłosza, Julia Hartwig. Upomnę się o nią jako poetkę lubelską, bo stąd pochodziła, często do Lublina wracała, również swoimi tekstami. To jest trochę inny wiersz, ale moim zdaniem też mówi o tej cnocie bycia tu i teraz. Być. Być w ptaku, który leci. W rekinie, kiedy ocalaną przewozi osobę, a potem z należną czcią wypluwa. Być iskrą zapalającą gęstwinę włosów dębu. Być oczyma wody, palcami piasku, giętkim ramieniem płomienia. Rozpalając się, ziębnąc. Ziębnąc ogrzewać, wskrzeszać to, co zdusiliśmy własnym ciężarem, ze zgnilizny wyprowadzać bezzwłoczną linię kwiatu, rozpadać się w popiół, nie żegnać. Być uważnym to po prostu być, bo żyjąc w rozproszeniu, po części tak jakbyśmy nie istnieli. To jest ciekawe doświadczenie. Kiedy orientujemy się, że te rozproszenia przenoszą nas gdzie indziej, to nagle orientujemy się, że nas tu nie ma. Człowiek żyjący uważnie po prostu jest. Ale być, i tutaj znowu wracam do Julii Hartwig, to być wszystkimi zmysłami. Odzyskujemy zmysłowość świata. To jest fantastyczne, że my w pewnym momencie orientujemy się, że ktoś zabrał nam zmysłowość świata. I poezja często nam tę zmysłowość przynosi na powrót. Tutaj wielość tych doznań zmysłowych jest bardzo kłująca w oczy, tak? Być oczyma wody, palcami piasku. Te doznania podstawowe, za którymi tęsknimy. Ten dar obecności często wiąże się na przykład z okresem wakacji, kiedy nie jesteśmy w trybie pracy, kiedy znów wracamy do tego, co podstawowe. Ta tęsknota chociażby deptania trawy czy piasku gołymi stopami. Pragniemy bliskości realności świata. Te zmysły podstawowe. Giętkim ramieniem płomienia, rozpalając się, ziębnąć. Powrót do tych podstawowych zmysłów. I jeszcze jeden twórca, właściwie tutaj trzy takie nazwiska bliskie sobie. Sięgam po Herberta, ale tym razem dla odmiany niech to będą eseje Barbarzyńca w ogrodzie. Wiemy, że Herbert pisał tutaj o doznawaniu sztuki. Dla niego właśnie sztuka jest czymś bardzo somatycznym, bo my o sztuce nauczyliśmy się mówić często tak z zadartym nosem, jako o czymś odległym, poważnym. Często w tym naszym gadaniu jest dużo snobizmu. A Herbert oczywiście mówi w sposób często bardzo erudycyjny o sztuce, ale równocześnie w sposób czuły, bliski i to bycie w przestrzeni sztuki, inaczej może niż u Miłosza czy Julii Hartwig, jest dla niego ćwiczeniem z uważności. Moment, w którym nawiedza świątynię antyczną. Więc widzę je teraz po raz pierwszy w życiu. Naocznie, realnie. Będę mógł za chwilę pójść tam, przybliżyć twarz do kamieni, zbadać ich zapach, przesunąć ręką po rowkach kolumny. Trzeba uwolnić się, oczyścić, zapomnieć o wszystkich widzianych fotografiach, wykresach, przewodnikowych informacjach, a także o tym, co powtarzano mi o nieskazitelnej czystości i wzniosłości Greków. Być w przestrzeni architektury antycznej to być całym sobą w przeszłości. Ale Herbert daje nam tutaj trudną lekcję uwolnienia się od pamięci. Pamięć jest ważna, ale pamięć podprowadza nas pod doznanie zmysłowe. Uwolnienie się również od sterty informacji takich encyklopedycznych, tak? I zauważcie, jak bardzo mówi właśnie zmysłowo. Powiedziałbym, ryzykując może nieco, to doznanie bycia w przestrzeni architektury jest doznaniem miłosnym, przekraczającym właśnie barierę dotyku. Zauważcie, jak mówi, przybliżyć twarz do kamieni, zbadać ich zapach, przesunąć ręką po rowkach kolumny. Jest to doznanie niezwykle zmysłowe, na poły, biorąc oczywiście to w cudzysłów erotyczne wręcz. Bo mówimy tutaj o pewnym przenikaniu się kamienia i człowieka. Sztuka w tym wydaniu, o którym pisze Herbert, powinna z człowiekiem wewnętrznie coś robić, przemieniać go. Być uważnym, wracam do punktu wyjścia, to dać się również wewnętrznie przemienić. Czy to przez przestrzeń natury, tak jak u Miłosza, czy przez przestrzeń sztuki, tak jak u Herberta. Za każdym razem jest to jakaś epifania, olśnienie. Ale do tego potrzeba naszej staranności bycia. Dziękuję.